Yo, siemano ludziska, z tej strony oczywiście Cyran, a dzisiaj widzimy się w kolejnym odcinku z gry Swords and Souls. Dzisiaj mamy cel wbić sto tysięcy H P. Dzisiaj nie walczymy na arenie, dzisiaj tylko ćwiczymy. Cel to przynajm-, przynajmniej sto tysięcy H P plus z dwadzieścia trzydzieści tysięcy damage'a. Czy się uda, to nie wiem. <clears throat> Chciałbym, aby ten odcinek trwał tak z dziesięć piętnaście minut. Nie za długi, nie za krótki. Ale cel to cel. Musimy to wbić, bo dopóki tego nie wbijemy. Czyli przynajmniej sto tysięcy H P i ym, jak to się mówi? dwadzieścia pięć powiedzmy tysięcy damage'a. Już bym tą misję miał. No, trzecią gwiazdkę pod rząd odbiłem. Co ja robię? dwadzieścia siedem sekund muszę robić combo breaker. I am a combo breaker. Um, nawiązując do innego kanału, Kungurelis, pozdrawiam, ale pewnie nie będziesz tego oglądał. Kiedyś nas w serii Sword, ze Swords and Souls to był dopiero combo breaker. Na tym treningu wbił bodajże dwieście, nie, dwieście albo pięćset nawet combo z, za jednym podejściem. I to było uwię-, uwiecznione na odcinku. Zobaczcie to sobie, nie, nie powiem wam, który to jest dokładnie odcinek, ale wpiszcie sobie Swords and Souls myślnik kungurelis kropka p l. Serdecznie pozdrawiam, dobry youtuber. To od niego właśnie poznałem większość gierek. I on był nawet lepszym combo breakerem niż ja. No, widzicie, co ze mnie za combo breaker, jak tak zwalam combo. <clears throat> No to co, dalej ćwiczymy. Możecie sobie zobaczyć, jak, jak ja ćwiczę.
Jutro najprawdopodobniej nie dam rady wstawić żadnego odcinka, ponieważ mam trening jutro na rowerku. <clears throat> A więc tak średnio u mnie z czasem. Serio. Teraz, jak już był sam koniec, musiałem zwalić combo. Daj to teraz tak ze sto combo do nabicia. Co tak mało? Tylko siedemdziesiąt siedem. Najtrudniejsza misja to są perfekty tak naprawdę i perfect combo. Mm. Bo perfekty to tak naprawdę trzeba czekać i czekać. Perfect combo to jak odbijesz jedną gwiazdkę przez przypadek, to już masz zwalone. Wow, wow, wow. No teraz mamy perfekty. sto tysięcy na pewno jeszcze nie wbiłem. No ale przynajmniej z tysiąc już jest. Plus levele, jak się będą nabijały. To jest tak naprawdę najłatwiejszy trening do nabijania combo. W, pod ostatnim odcinkiem, z, znaczy podczas ostatniego odcinka, y, zamiast powiedzieć kolejny odcinek z Swords and Souls, powiedziałem, że kolejny odcinek z Brawl Stars i beka ze mnie na ety była. W takich kanałach jak mój fajne jest, fajna jest tylko jedna rzecz. Nikt nie może mi zrobić dramy. A dramy to rzecz najgorsza. Nigdy nie będę rozrastającym się bardziej youtuberem, który będzie miał dobre zasięgi. <clears throat> Ja mam jedenaście lat, dwanaście lat, przepraszam. Okłamuję widzów.
Właśnie, dawno nie pojawił się żaden Slime Rancher. Dobra, to teraz od razu jak nagram ten odcineczek, to le lecę nagrywać odcineczek ze Slime Rancher. To już będzie trzeci nagra nagrany dzisiaj odcinek. Te wszystkie dzisiaj trzy odcinki nagrywam osiemnastego marca. To jest, tak, osiemnasty, tak, osiemnasty. Dzisiaj to jest poniedziałek, no. Dobra, zwalone już combo, ale przynajmniej jest jeden do perfect combo. Dwa. Tutaj to już jest ciężkie. Osiem aż gwiazdeczek. Trzy. Znaczy pięć. Sześć. Dobra. Siedem. No nie, no nie wierzę w to. Sie- siedem gwiazdek. I ja to spoprałem. Dobra. Jedna. Druga. Trzecia. Czwarta. No nie no. To jest najgorsze. No i patrzcie na to. Co ja robię? Co ja tutaj robię? Pierwsza, druga, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma. No nie no, ósma. Zabiję cię, ósma gwiazdko. Raz, dwa, trzy na start. To już bardzo fajny wynik. Cztery. No ale przy takich kombosach. Dobra. Jeszcze raz. Jeden. <clears throat> Teraz się musi udać. Dwa. Kurczaczki. Raz. Pewnie już bym doszedł do kolejnego perfect combo. Dwa. Trzy.
Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Jest, nareszcie. Dobra. Jak najwięcej stacapów wbić z takim combo. O nie, dobra. Zrobimy sobie tą misję i idziemy dać punkciki w H P. Mówię, te sto tysięcy to przynajmniej chcę wbić. Damage też już mam chyba z dziesięć tysięcy. Tylko skończymy tą misję. Poza odcinkiem bardzo szybciutko wbiłem pięćdziesiąt tysięcy H P. Dobra, jest. Teraz jeszcze te kombosy to jeżeli tylko nie zwalę. Wow, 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 dobra. Koniec. tysiąc dwieście osiemdziesiąt pięć. Coś wejdzie tutaj. Już o czterdziesty poziom. Prawie czterdziesty pierwszy. Dobra. Tutaj od razu dwa do życia. Dwa tu. I lecimy w H P. Wow, malutko, malutko. Niecałe osiemdziesiąt tysięcy. Tutaj sobie... Nie, nie, nie. Zupgrade'ujemy sobie w lepszy. Please, coś do kewa. Nie no, jeszcze do kewa. No nie no, ale exp. Expik też się przyda, ludzie. I tutaj sobie damy w to. Dobra. O nie, nie możemy ulepszyć naszej areny treningowej. Co jedynie to możemy kupić tarczę albo to. I misja wykonana. O nie. Hmm. O, może sobie poćwiczymy strzały z łuku. Teraz mam no mistake'i. Wale farcik. Wysoki fart. Poziom farta wysoki. Wyższy niż myślisz.
O nie, dobra, zwalone. Dobra, wbijemy sobie tylko te stacapy, bo ten trening już nie jest dla mnie akurat. No ale stacapy to tutaj się akurat bardzo szybko wbija. Dobra, i jeszcze jeden stacap. Szybciej, póki nie zwaliłem combo. Dobra, no a perfektów już mi się nie chce robić. Plus sto sześćdziesiąt dziewięć X P trochę weszło. Co? Nie miałem wtedy... No, nie, nie zaliczyłem wtedy tego combo. Wow, odcinek już trwa trzynaście minut. To tutaj już sobie spróbujemy wbić tylko to combo i kończymy. Bo to będzie za długi odcineczek. Jest teraz... No dochodzi już dwudziesta. A ja do około dwudziestej pierwszej, no o dwudziestej pierwszej już pójdę spać. No to do dwudziestej pierwszej muszę jeszcze zmontować jeden film. I zmontować film jeden. Plus nagrać jeszcze Slime Ranchera. Patrz ta. Nabijam dwieście combo. Dobra. To sobie tylko staca ostatniego wbijemy. Dobra. Tutaj wchodzi ostatni stack up. Jest level up. Na farcie, bo na farcie, ale jest. I ile będziemy mieli? Prawie osiemdziesiąt siedem tysięcy życia. Albo spróbujemy sobie zagrać jeszcze arenkę jedną. Bo z takim H P to nic nam nie groźne. Jeszcze damage.
O, dobra, typek dostał jeszcze stana. W tego od razu trzaśniemy sobie stanem. Właśnie, nie ma dźwięków z gry. No, od razu lepiej. W tego od razu idę. O nie, to ten ma duży damage. Dobra, na spokojnie się tutaj uleczymy. No nie, czemu ja tego użyłem? Dobra, ale do, zobaczcie, praktycznie każdy strzał stunujemy. W tego wejdzie double slash. Ile mamy? Dobra, mamy trzy lightningi. Dobra, dostaję. Pierwszy. Drugi. Trzeci. Poison. Stun. I double slash. No, no i to już go dokończyło. Pieniążki są. Hajs się zgadza. I to najważniejsze. Hajsik się zgadza. Coś jeszcze tutaj mamy. Możemy sobie odebrać tutaj za dwa trzydzieści jeden. To jakby tutaj mi hajsik wypadł. Jest hajsik. No i mamy tutaj pięknie pięćdziesiąt procent. Tutaj już nas nie stać, a więc ja się już będę z wami żegnał. To był, ja byłem Cyran. I siemanko, peace. Yo!